Street Workout Lublin to grupa, która ostatnio obchodziła swoje pierwsze urodziny, a na tych urodzinach był Dominik Smagała. Posłuchajmy jego relacji.
Grupa Street Workout Lublin ma już rok. W sobotę swoje pierwsze urodziny obchodziła lubelska inicjatywa zrzeszająca młodych ludzi zainteresowanych treningiem kalistenicznym, czyli ćwiczeniami siłowymi z wykorzystaniem wyłącznie własnej masy ciała. Z tej okazji jej członkowie zorganizowali specjalną imprezę pod nazwą Street Workout Lublin Birthday Gathering, czyli regionalny zlot miłośników tej dyscypliny sportu. Spotkanie zorganizowane zostało w formie zawodów, o czym mówi Damian Walaszczyk, jeden z założycieli grupy.
Zawody zostały zaplanowane od wspólnego spotkania, rozgrzewki. Później przeszliśmy do pierwszego etapu zawodów, czyli freestyle. Freestyle polegał na tym, że każdy zawodnik miał 1,5 minuty na zaprezentowanie swoich umiejętności. W to wchodziły jakieś ćwiczenia akrobatyczne, jakieś ewolucje na drążkach, ale też stricte siłowe podciągnięcia, pompki, muscle-upy i innego tego typu rzeczy. Drugą częścią zawodów będzie trening wytrzymałościowy. Będzie on polegał na tym, że każdy będzie musiał zrobić jak największą ilość powtórzeń danego ćwiczenia.
Zlot przyciągnął wielu zawodników o zróżnicowanych umiejętnościach i doświadczeniu. Byli początkujący, byli też prekursorzy street workoutu w naszym mieście. Każdy miał inną motywację do rozpoczęcia treningów, jednak połączyła ich wspólna inicjatywa.
Około pół roku, 5 miesięcy tak dokładnie.
Trenuję od pół roku.
Myślę, że za 2 lata.
Znalazłem książkę Skazany na trening na internecie, no i od tego czasu się zaczęło.
I w tym momencie jestem w stanie zrobić tak zwanego muscle upa. Już tutaj koledzy tłumaczyli, o co w tym chodzi. Na początku nie umiałem, nauczyłem się po jakichś 3 miesiącach.
Zaczęło się od tego, że nie umiałem się podciągnąć, a chciałem się podciągnąć jeden raz. Zajęło mi to 2 tygodnie, a potem jakoś poszło z góry.
Chłopaków w ogóle nie znam, dopiero można powiedzieć, że od 2 tygodni się znamy. No i z nimi tutaj trenuję. Wytłumaczyli mi bardzo dużo. No i już kilku rzeczy się nauczyłem, których nie potrafiłem zrobić sam w domu.
Wiadomo, lepiej coś robić. Zawsze tężyzna, jakaś kultura fizyczna pomaga w życiu, w wszystkich dziedzinach, systematyczność.
No i trening czyni mistrza, im dłużej, tym lepiej. Także trzeba trenować.
Imprezę zgodnie z oczekiwaniami można określić jako organizacyjny sukces. Jeremi Jędruszczak, założyciel inicjatywy, podkreśla, że zainteresowanych tematem kalisteniki i street workoutu nie brakuje.
Zlot okazuje się wyjątkowo udany, jest już około 20 osób. Przy dzisiejszych możliwościach wymiany informacji, zwłaszcza na scenie street workouterskiej, to znaczy różne fora regionalne, jak i ogólnopolskie, wystarczyło napisać w tych miejscach o zlocie i chętni sami się zgłaszali.
Pod dużym wrażeniem umiejętności uczestników zlotu byli postronni obserwatorzy zawodów.
Bardzo fajne, chłopaki się starali, widzę, że się rozwijają. Kilka bardzo fajnych widziałem, nie wiem jak nazwać, sztuczek czy pokazów. Tylko widzę, że tak fajnie zorganizowane, miła atmosfera, no i w sumie ciekawe.
Mi się podobało, uważam, że chłopcy byli bardzo dobrze przygotowani i naprawdę reprezentują sobą wysoki poziom.
Pewnie, że robi wrażenie, no i samemu by się chciało Trzeba się przyłączyć, tak jest. I są takie myśli.
I jeszcze robi wrażenie ich wiek, że w tak młodym wieku czymś takim się interesują. To jest super. Bardzo pozytywna inicjatywa i powinno być takiej więcej.
Widzę ekipa kilkunastoosobowa, poziom moim zdaniem dosyć wysoki. Są tutaj także osoby początkujące.
Szkoda, że w Lublinie jest tak mało takich miejsc, gdzie można uprawiać takie sporty albo tak się poruszać. No a miasto mogłoby chociaż jedno miejsce moim zdaniem zrobić, albo udostępnić, albo coś zmodernizować.
Była to pierwsza rocznica powstania lubelskiej grupy street workouterów, ale z pewnością nie ostatnia. Patrząc na szybki rozwój dyscypliny i rozwój lubelskiej grupy, możemy być pewni, że o tej inicjatywie usłyszymy jeszcze nie raz. Więcej informacji na temat kalisteniki i street workoutu w poniedziałkowym Studencie na siłce.